Witajcie kochani, w dzisiejszym odcinku unboxing, jak i również coś dla fanów mówiących wag. Zostańcie ze mną. Siemaneczko YouTube, mam dzisiaj dla Was unboxing wagi, wagi, to jest to waga Bluetooth. I o co tutaj chodzi, powiem Wam później. Ten filmik najpewniej będzie trochę dłuższy, ponieważ zrobię test tej wagi i po prostu potem dogram, bo zależy mi na jednym bardzo ważnym teście związanym z poprzednią serią moich filmów, czyli Sięgaj gdzie wzrok nie sięga. Zobaczymy, co wyniknie z tego, kochani. Na początku mamy tutaj wagę, która nazywa się Esperanza. Może nam się to kojarzyć z płytami. I oczom naszym ukazuje się waga. Bardzo cienka, moi drodzy, tutaj już nic nie ma. Już Wam zaraz tutaj pokażę tą wagę. Jest malutka instrukcja obsługi. Moi drodzy, aplikacja, która do niej jest, to wszystko Wam powiem w drugiej części tego filmu, kochani, ponieważ e, wymaga to zainstalowania tej aplikacji. Tak wygląda waga z przodu. Ładnie całkiem wygląda, kochani. Jest bardzo cieniutka. Tak wygląda z tyłu. Tutaj miejsce na baterię, więc po prostu, moi drodzy, jak ją przetestuję, to Wam powiem, o co chodzi. Ale tak wygląda ta waga. Kochani, jest to Esperanza. Jest tutaj osiem funkcji w jednej wadze. Także jest to waga, która ma za zadanie mówić nam trochę o składzie naszego ciała. Wszystko, moi drodzy, będzie w kolejnej części. Zaraz zabieram się za testy i zobaczymy, czy ta waga naprawdę jest warta swojej ceny. O cenie też będzie w drugiej części. Zapraszam. Kochani, przeszedłem do testowania tej wagi. Moi drodzy, Baterie, dwie małe paluszki tutaj mamy, tak. Bardzo fajna sprawa, że na takie baterie jest ta waga. No i oczywiście mamy zatyczkę. Tutaj zamykamy, prawda? Mamy tutaj taki przycisk unit, który pozwala nam zmieniać jednostki yy, i odpalać naszą wagę. Waga odpalona wygląda tak. Jest yy, niebieski, jest niebieski wyświetlacz, bardzo duży, kochani, dla osób, które albo słabo widzą, albo yy, po prostu chcą dobrego odczytu, to jest świetna sprawa. Naprawdę fajna, e, fajna kwestia. E, e, cała waga jest, e, ma taką szklaną tutaj e, powłokę, kochani. No i nóżki z tyłu, prawda, też. Aplikacja, która do tej wagi jest, moi drodzy, działa na iPhone'ach i smartfonach. Przed kupnem wagi sprawdziłem to oczywiście. Aplikacja nazywa się Oko International. Oko International, tak wygląda. Tutaj mamy różnego rodzaju pomiary. Tak wygląda aplikacja. Jest darmowa, ma, tworzymy swoje konto. E, bardzo łatwo się z wagą komunikuje. Muszę Was uprzedzić, nie znajdziecie wagi w ustawieniach. Jeśli na przykład wejdziemy sobie w ustawienia, w ustawienia normalnie Bluetooth, jakbyście chcieli wchodzić i parować tą wagę, tak jak parujemy słuchawki, czy parujemy jakieś inne urządzenia, nie sparujecie, więc tutaj nawet nie ma o czym mówić. Kochani, e, ponieważ zobaczcie, ja mam tutaj urządzenia, ale tej wagi nie mam, tak? Waga sama w sobie, to nawet jest napisane w instrukcji, kochani, bardzo fajna instrukcja do tej wagi, po polsku oczywiście. Jest instrukcja, która mówi nam, że nie znajdziemy tej wagi w ustawieniach, tylko po prostu aplikacja, logujemy się do konta albo zakładamy sobie konto, kochani, i założenie konta jest bardzo proste. Wystarczy wpisać adres e-mail, wystarczy wymyśleć sobie hasło, logujemy się, tworzymy sobie konto, dajemy sobie swoje zdjęcie i mamy już wszystko gotowe. Żeby się na tej wadze zważyć, wystarczy po prostu postawić ją, kochani, na. I tutaj ważna sprawa, przetestowałem, niektóre wagi postawicie na dywanie, zważycie się. Ta waga jest o tyle, o tyle taka, że fajnie ją postawić na jakichś płytkach na bardzo twardej powierzchni, bo wtedy ten pomiar będzie lepszy. Ta waga oferuje nam pomiary, już Wam zaraz powiem jakie.
Ta waga proponuje nam pomiary e, właśnie B M I, e, wagę ciała, poziom tłuszczu, prawda, poziom masy kostnej, masy mięśniowej, e, e, ta, ta, i, i, poziom, i poziom wody w organizmie. Także myślę, że to jest, to jest dość istotna, dość istotna sprawa, kochani. I to jest ważne, tak? Aplikacja wygląda w ten sposób. Tak wyglądają dane w tej aplikacji, ale dlaczego ja mówię o tej wadze? Chciałem zrobić filmik o tej wadze, kochani, w tej serii, której już dawno nie było na moim kanale, ale czasami wracam do tych serii, ponieważ one są bardzo takie istotne dla osób słabowidzących albo niewidzących. Kochani, ta waga kosztuje poniżej pięćdziesięciu złotych na Allegro i mając aplikację i mając udźwiękowiony telefon, jesteśmy w stanie sobie te wszystkie dane odczytać z tej aplikacji. To jest istotne, dlatego chciałem tak samo unboxing tej wagi, jak i e, tutaj, prawda, e, zobaczcie, uruchamiam sobie program mówiący
Funkcja VoiceOver włączona. Okok. Krop. Orientacja pionowa. Mięśnie. Niski. Wskaźnik masy mięśniowej jest wyliczany na podstawie masy mięśni, wagi ciała i wzrostu.
i wszystko, i wszystko możemy sobie w tej aplikacji odczytać.
Wartościowy. For.
Także jest to w pełni fajny sposób, żeby kupić sobie wagę, moi drodzy, pseudo mówiącą, znaczy pseudo w tym pozytywnym, bo sama waga nam nie powie, prawda? Ale powie nam jej aplikacja. I o tyle, jeśli są takie osoby, a wiem, że są, które korzystają z telefonów komórkowych e, udźwiękowionych z systemem Android czy też iPhone'ów, mogą osiągnąć właśnie to, czyli po prostu mamy wagę, ważymy się, sprawdzamy w aplikacji pomiar, który nam wyskakuje, moi drodzy, bo jest dźwięk informujący o pomiarze i wtedy możemy sobie śmiało z aplikacji sczytać ostatnią wagę, łącznie z tymi danymi, które nas będą interesować. Kochani, także bardzo fajna sprawa, polecam. Chciałem przetestować to właśnie pod tym kątem, ponieważ kolega, który jest, którego pamiętacie z poprzednich filmów, Przemo, który się pojawił już na kanale, kochani, właśnie powiedział do mnie ostatnio w rozmowie, a wiesz co, waga Bluetooth. Ja mówię, kurczę, że jest to dobry pomysł dla tych, którzy, na przykład ja też jestem w stanie sczytać sobie pomiaru, jak się ważę. Natomiast za pomocą tej aplikacji mogę to zrobić w każdym dowolnym momencie. Nie muszę od razu, te dane się tam zapisują i możemy z tego korzystać. Taki filmik dzisiaj, unboxing razem z filmem z serii właśnie Sięgaj gdzie wzrok nie sięga, gdzie z e, naprawdę ręką na sercu mogę polecić Wam tę oto wagę. Pamiętajcie o tym, że jest to technika, z której trzeba po prostu korzystać i bardzo dobrze się czuć z tym właśnie faktem, kochani. Jeśli Wam się filmik podobał, klikajcie e, łapki, e, komentujcie. Jeśli macie jakieś pytania, zadawajcie je oczywiście. Jestem do Waszej dyspozycji. Odpowiadam, jeśli tylko czas mi na to pozwala. Pozdrawiam Was serdecznie, kochani. Trzymajcie się. Cześć.